Magia słów. Jak słowami możemy zmienić świat. Moc słów jest niezaprzeczalna. Naszymi słowami możemy motywować, manipulować, leczyć, wzmacniać i rozwiązywać konflikty. Nasze słowa mogą wywoływać pozytywne zmiany lub też szkodzić. Dlatego ważne jest, aby zdawać sobie sprawę z wpływu naszych słów i wybierać je z rozwagą. Oto pięć przykładów mocy słów. Motywacja przez słowa. Jak możemy inspirować ludzi? Poprzez motywujące słowa możemy inspirować ludzi, aby wykorzystali w pełni swój potencjał. Czasami wystarczy proste dasz radę, aby zachęcić kogoś i dać mu niezbędny zastrzyk. Manipulacja i kłamstwa. Mroczna strona mocy słów. Słowa mogą również być używane do manipulowania innymi ludźmi. Poprzez celowe rozpowszechnianie fałszywych informacji lub kłamstw można wprowadzić innych w błąd i służyć swoim własnym interesom. Lecznicza siła słów. Jak terapeuci i lekarze wykorzystują moc mowy. Słowa mogą mieć również leczniczą moc. Dlatego terapeuci i lekarze często korzystają z mocy słów, aby leczyć lub wspierać swoich pacjentów. Czasem empatyczna rozmowa może zrobić więcej niż jakiekolwiek lekarstwo. Wzmacnianie siły poprzez język. Jak słowa wzmacniają naszą pewność siebie i promują rozwój. Pozytywnymi słowami możemy zachęcić ludzi i sprawić, że poczują się wartościowi i ważni. To może prowadzić do wzmocnienia pewności siebie i pozytywnego obrazu siebie. Rozwiązywanie konfliktów przez komunikację. Jak słowa budują mosty i przynoszą pokój. Dzięki mądrze przeprowadzonej i empatycznej rozmowie konflikty często mogą być rozwiązane szybciej i lepiej niż przez przemoc lub agresję. Słowa mogą pomóc w budowaniu mostów między ludźmi i stworzeniu podstaw dla pokojowego współżycia. Będąc świadomym mocy naszych słów i używając ich mądrze i z rozwagą, możemy wprowadzać pozytywne zmiany w nas samych i w naszym środowisku. Dziękujemy.